Witaj. Skoro chciało ci się ruszyć myszką i zmusić twe zmęczone mięśnie palce do kliknięcia o jakże ciężkiego lewego przycisku myszki, to gratuluję. Widać, że strasznie ci się nudzi. Pozwól więc, że opowiem ci pewną historię. Lecz najpierw o losie pytanie. Wysil trochę tę wypaczoną komputerem mózgownicę i zastanów się dobrze. Kim są dla ciebie psychopaci? Stój! Na serio? Jesteś pewien swej odpowiedzi? Na 100%? Oczywiście, że nie. Dlatego ci trochę o nich opowiem. Przecież masz czas. Wiem o tym w tym samym stopniu co ty. A więc psychopaci. Według świata są to ludzie, których powinno się odizolować, bo przecież są niebezpieczni. Zamyka się ich w zakładach psychiatrycznych tylko dlatego, że są chorzy umysłowo. Uprzedzam twoje pytanie. Nie, nie jesteś psychopatą tylko dlatego, że masz coś z mózgiem. Niestety każdy ma jakieś ułomności. Gdyby nie to, nie byłoby miejsc pracy dla psychologów. Tak samo oni, psychopaci, nie są chorzy umysłowo. Ich mózgi działają jednak trochę inaczej. Wyobraź sobie pieska. Tak, szczeniaczka. Następnie żyletkę wbijaną w jego krtań. Krew tryska na ścianę, ciśnienie w żyłach jeszcze żyjącego zwierzęcia zmniejsza się. Posoka zmienia kolor twej uśmiechniętej twarzy na czerwień. Śmiejesz się, bydle padło. Okropne? Nie dla psychopaty. Wyobraź sobie, że masz dwuletnią siostrzyczkę. Słodką, piękną, kochaną. Wyobraź sobie, że masz 4 latka i kochasz swoją siostrę. Bawicie się na podwórku. Słyszysz szczeknięcie. Po chwili wielkie bydle wgryza się w krtań tej słodkiej małej dwulatki. Krew tryska na twą 4-letnią twarz. Ukochana siostra. I jeszcze gorsze? Zło rodzi zło. Strach rodzi strach. Tak działa umysł psychopaty. Przeżył zło, więc będzie szerzył zło. Psychopata będzie jednak najpierw śledził swoją ofiarę. Krok po kroku. Nie garb się, masz taką piękną twarz. Wyjrzyj przez okno, pomachaj mi. Jestem ostatnią osobą, którą widzisz.